Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj Grey. Jako że dzisiaj mam Daily Quest na twierdzę, to pomyślałem, że nagram ten odcinek, który zapowiedziałem w poprzednim odcinku, czyli Zardok na krwiożerczości. Przedstawię teraz talię. No to oczywiście Zardok Zaklinacz Odwagi. I tak, 4 razy Goblin Zwiadowca, raz Księżycowy Feniks, 3 razy Zaklinacz Krwawej Blizny, 3 razy Centaur Łucznik, 3 razy Bojowy Olifant, 4 razy Szaman Krwawego Pazura, 4 razy Wojownik Krwawego Rekina, 3 razy Czarnej Czaszki, 2 razy Szaman Krwawego Węża, 2 razy Szaman Krwawej Maski, raz Zefiria, raz Damran, 3 razy Słoneczny Żar, 4 razy Rój Insektów, 4 razy Słowo Światła, 3 razy Oślepiające Światło, 3 razy Ołtarz Ofiarny, z wydarzeń Tydzień Wiedzy, 2 razy Dzień Świątyni, a 2 razy Dzień Wiedzy, 2 razy Dzień Świątyni, 4 razy Rozdauty Całun i 2 budynki, czyli 2 namioty wojenne. Talia ogólnie skupia się na tym, żeby wystawić jakieś 2-3 jednostki z krwiożerczością i później za pomocą roju insektów i słowa światła na przykład zabić wszystkie albo większość jednostek przeciwnika, a że nasze jednostki mają krwiożerczość, to żeby przywalić mu nagle za milion damage'u. Beznadziejna ręka, nie bierzemy jej. A ta jest zawalista. Wow, dawno nie miałem tak dobrej ręki. Jeszcze kontrujemy jego tego tym. No, dawno nie miałem tak dobrej ręki w sumie chyba z Zardokiem. To jakoś nie miałem nigdy do niego bardzo szczęścia. Chociaż nasz, jak on się nazywa, Kamas też nie ma złej, ma już... <laughs> Miał 3 gobliny na ręce, ciekawe czy ma czwartego. Podbijamy sobie piąchy, żeby w następnej turze wystawić wojownika krwawego rekina, a tutaj wystawimy tego, strzał. Możemy sobie dodać jeszcze nietargetowalność i tura. Gdyby chciał nas jakoś zabić tym. Na przykład, jak to się nazywa, ołtarzem ofiarnym. Uuu. No i tu już mamy coś mocnego. Teraz polecimy w magię. Tego damy tu. Strzał, strzał, tura. Szkoda, że nie mamy na ręku roju insektów. Teraz ten by nagle dostał taki boost do damage, że to poezja. Ciekawe co wystawi. Uuu, ale spam, jedź, on ma jeszcze lepszą rękę od nas. A myślałem, że to ja mam dobrą rękę. <laughs> No naprawdę, zaspamował nas ostro. No nie, jeszcze nam cofnie tego. Wow. No jestem pod kurczę. Nawet nie nazwę tego wrażeniem. Ja tu się załamuję. <laughs> Dobra. A może mu oślepimy centaura po prostu? Czy to nam się opłaca go oślepiać? Opłaca się, 3 damage'u mniej. Strzał. Kolejne 4 punktów obrażeń wyrwiemy, no.
Nie jest dobrze, nie jest dobrze. 3 gobliny na pierwszej ręce. Koleś naprawdę trochę przewarcił co do tego. Jeszcze tyle obozowisk, no nie wierzę. <laughs> On tu powinien mieć dwie jednostki, kurczę, na tej pół bitwy. Ciekawe, co wystawi. No proszę. Nie jest dobrze, a wręcz jest bardzo, bardzo źle. Czy może jesteśmy w stanie go zabić? To ma 7 życia. Więc jesteśmy w stanie go zabić ołtarzem ofiarnym. Ale czy to nam się opłaca? Czy lepiej 4 damage'u? To kurczę, no teraz to mam masakra. Dobra, zablokujemy ich. Na razie nie będziemy ich zabijać. Piącha do góry. Masakra. Autentycznie myślałem, że mamy dobrą rękę. <laughs> A biorąc pod uwagę jego, to już przestałem tak myśleć. No i nam zabije go na hita, no to jest jakieś przesadzone. Że to jest w ogóle w basecie dwójce dopuszczone. Do basetu 2. 5, 3, 7, no masakra. Skocz nim do góry, proszę. Zrób to. W sumie to obojętne, czy nim skoczy, czy nie. No nie no. Przecież to jest jakieś niepoważne. No znowu mam... To już nawet nie jest gorsza ręka, to jest masakrycznie gorsza ręka. Przecież ja się mogę jedynie bronić przed nim. I to też tak ledwo. Strzał. Tu nie bijemy, bo się zabijemy. Ale i tak oberwiemy za 4 punktów obrażeń. Tu 4 i tu wydorwiemy za 2. Czym przegraliśmy? Nie, zostanie nam jeden punkt zdrowia. Zajebiście. O nie, jednak nie. Wow, a naprawdę myślałem, że mam dobrą rękę, ale to, co on ma, to jest jakieś przegięcie. Kontynuuj. No, zagramy jeszcze raz. Ta gra trwa tylko 4 minuty. <laughs> Little fail. Kalazar, przywołacz Agonii, czyli kolejna gra z serii Duel of Inferno. O! To całkiem spoko się wydaje być. Pozdrawiam Kasię. <laughs> Dobierzesz kartę, tak. Okej, zwiększamy piąchę, wystawiamy jego. Na razie nie będziemy wystawiać goblina, bo nie zużył swojego smoczego kryształu, więc może jest w stanie nam go zabić na hita kartą, która jest za darmo, więc to będzie zmarnowanie jednostki.
No, ciekawe po co. A. No, zmarnować bombę po to, żeby zabić mi taką słabą jednostkę. Jak dla mnie to było średnie posunięcie. Lekko go przyspamujemy teraz. Ciekawe, czy on gra Gniew Arkata. Pewnie tak, Gniew Arkata, skok w czasie, coś takiego na pewno ma. To może być trudne. Mamy coś z krwiożerczością, nawet dwóch cosiów. O, ciekawa pasywka. No nie. No fucking way. Ciekawe, co odrzuci. Co on tu gra? Czy on nie ma potworów? I ja się pytam ciebie, panie Kolosarze, czy ty nie grasz potworów? Czy to jest jakiś troll deck? <laughs> Czy nie, raczej nie, bo gdyby to był jakiś troll deck, to by ładował w magię. No cholera, co to ma być? Nie w magię, tylko we flagi. Naprawdę to już jest któraś tura z rzędu, w której ten koleś mi zabija cały czas jednostkę. No, to mnie denerwuje. <laughs> Dobra, wystawimy sobie wojownika krwawego rekina. No masakra. Już 4 jednostki mi załatwił. Jakąś kupą totalną. No nie wierzę. Przecież to jest jakiś żart, no. To jest jakiś żart. Tego tu, tego tu już nie będzie nam w stanie zagrozić głupią śmiercią. Nie głupią śmiercią, tylko zagubioną w mroku. Masakra, no. Przydałoby nam się teraz właśnie rój insektów i na przykład słowo światła, którym byśmy mogli bardzo fajnie skosić, jak zaspamuje nas jednostki. Chociaż na razie nas nie spamuje. Dobra. To daje plus 2. Kurczę. Nam potrzebny jest jeszcze jeden damage'u. 2. 5. Za mało. To bije 2, dwa razy to, to zostanie nam... Oj, nie możemy wystawić dwóch rzeczy. Shit. 3. Możemy wystawić to i Olifa, albo to i to. Myślę, co będzie się bardziej opłacać. Namiot i tego typka. Jeżeli ma gniew Arkata, to nam ich skosi i nic na tym nie zyskamy. No dobra, spróbujmy. Namiot to...
Tego przesuń do góry, żeby nas nie zabił czyhającym w mroku. Nie, nie czyhającym, zagubionym w mroku. No pożera dusz. Ile on ma zabójstw takich na hita? No to jest po prostu jakaś masakra. Już tyle jednostek straciliśmy. Najbardziej szkoda mi szamana krwawego węża. To jest naprawdę potężna jednostka. O, oczywiście, że nie no. Nie wierzę. Czy naprawdę mam taki niefart do rozdań, a ludzie mają takiego zajebistego farta, czy ja jestem, nie wiem, beznadziejny w grę. <laughs> Czy to jest jakiś żart? No a teraz mamy słowo światła, które mi nie jest potrzebne. No. W tym momencie dobierz kartę. To jest przecież jakiś żart. Jestem prawie pewny, że on zaraz zagra nam. Jak to się nazywa? Gniew Arkata. Chociaż pojechał aż do 6... A nie, nie pojechał do 6 butel, on daje mu 2 butle. Myślałem, że nabił 6 butel, żeby użyć... Że może ma tych. Nie władcę marionetek, tylko oczarowanie to się chyba nazywa. No ciekawe, co zrobi. Jesteśmy w stanie użyć słowa światła i dwóch tych czarów na samym turze. Będziemy mieli aż 9 surowców. Jeżeli będzie miał jeszcze więcej jednostek, to może te nasze krwiożerczości trochę mu zadają obrażeń. Zadadzą. Tak, tak, wystawiaj, wystawiaj. No nie, no ja się zaraz załamię. Zajebiście. To jest kurwa jakiś żart. W następnej turze nam go zabije. Zasrane, przesadzone inferno, no. Przecież ta gra już nawet nie jest zabawna. Nawet nie możemy go teraz uderzyć naszą krwiożerczością, bo musimy zrobić takie coś. Przecież nie mogę zrobić nic innego, co było mądrzejsze. Sorok 87. No ciekawe, co teraz zrobi. A oczywiście kolejny heretycki złodziej zaklęć, kolejny pożeracz dusz, a nie, nie masz ten zły. Chyba że po prostu nie chciał stracić, bo karta przepada. A mógł mnie zabić już tym, więc sobie dał siana. Kolejna butla magii. Dobierz kartę. 4, 3, 7, 9. Idealnie, żeby ich wszystkich wystawić, mam surowców. Tak więc to zróbmy. Musimy ich stawiać obok siebie, żeby zagubiony w mroku nas nie zabił.
No, zobaczymy, jak to teraz będzie. Jejcie, jaką on ma mocną talię, masakra. Tak sobie teraz rozkminiam. Ciekawe, uderzysz pewnie jego. O, jego, dobra. Tego na hita. Roj insektów już zabijemy swojego, więc to się nie opłaca nam. Pewnie uderzysz, kogo uderzysz? Jego pewnie. I podwójny pocisk, coś takiego zrobisz, czy nie? Jeżeli go... Nie, nie, nie. Go uderzyłeś. Czyżbyś miał taki zamiar? Nie, skok w czasie, proszę bardzo. Więc ten ginie. Ten jak go uderzy, to się sam zabije. Tu jeszcze wyrwiemy trochę damage'u, nie mamy kart na ręce, zajebiście. A nie, nawet bez tego, no przecież. To jest Kalazar, który ma swoją OP pasywkę. No i jak tu się nie zdenerwować? No masakra. Kogo tu oślepić? Tego, bo ma więcej damage'u. Ale nasz Słowik i tak zginie na strzała. Widzieliście, ile ja już mam kart na cmentarzu? Że to jest jakaś porażka. <laughs> Nie wiem, czy się po prostu nie poddać. Może ta talia jest słaba? Nie. No masakra, przecież to jest jakiś żart. Sługa Arijabala. Fajnie się nazywa ta jednostka. No i nieźle wygląda, nie powiem, że nie. Po co on to użył? Pewnie ma, może ma daily questa. Dobierz kartę, zabijmy wszystkich. Turu, tu, tu. Dobrze, mam dużo kart na cmentarzu, bo możemy Słowika sobie przyzywać. <laughs> Po parę razy. Wow. Nie wiem, że ja w ogóle jestem jeszcze w grze. Jak to wygram, to nie wiem. Nie, nie wygramy tego na pewno. Dojdzie w końcu do takiej tury, że on na przykład wystawi się z 3 jednostki. No, na przykład, no, może możliwe, że to jest nawet ta tura. Albo nawet więcej niż 3, jeszcze rzuci skok w czasie i nas po prostu zabije. Chociaż nie wygląda na to, żeby miał skok w czasie. Ciekawe, co to za karta. Postanowił jej nie odrzucać, więc możliwe, że jest jakaś niesłaba. A nie, to zwykła jednostka. No i co ja teraz mogę zrobić? Co ja teraz mogę zrobić? Słowo światła! Uhu, dobierz kartę. Oho. No teraz już jesteśmy w stanie coś zrobić. Dobra. Tego stawiamy tu, tego stawiamy tu. Słowo światła. Może jeszcze sobie zagramy caun. Ha, ha, ha. Czemu nie? Szlachta. Zakończymy turę. Ciekawe, co on zrobi. Teraz to jest pojedynek, kto dobierze lepszą kartę tak naprawdę. A na szczęście mam Słowika, chociaż już na cmentarzu mam tylko 13 kart, więc jeszcze 4 razy mogę go wystawić. No i on chyba dobierze lepsze karty, no. Potrzebne mu są teraz jednostki i dobiera jednostki, tak.
No, ciekawe co się stanie. I to jeszcze te jednostki żyją dwa razy. Nawet gdyby mnie teraz zaatakował, to tutaj się pojawi potworek i te moje liczniki szału na nic mi się zdadzą. Dobierz kartę. O, kolejne słowo światła. Tylko czy mi się chce je używać? Czekaj. Muszę zabić tego. No, tak zrobimy. Dobra, zabijamy tego. Żeby tutaj się już ładowały nowe liczniki. Tego tu. To zagramy tutaj. Kolejne słowo światła. No, 6 liczników, wow. On ma automatycznie też nietargetowalność, bo jeżeli ma więcej niż 3 bodajże liczniki, tak. Sojusznicze stworzenia z co najmniej 3 licznikami szału nie mogą być celami. No to on już ma 4, więc nie może być celem. Nie zabije go nam... Głupią śmiercią jest w stanie go zabić. Nie głupio, tylko czyhającym... Czyhającym w mroku? Nie, mi się coś się myli. To się nazywa zagubiony w mroku, ale pożeraczem dusz nie jest w stanie go zabić. Ojej, muszę coś postawić. Aż masakra. Ciekawe, co on ma na ręku. I co? Odrzucić kartę? Nie. Czyhający w mroku. O, to jest czyhający w mroku, a tamten jest zagubiony w mroku, tamta karta. Aha. To dlatego to mi się myli. Dobra, najpierw go zabijemy, później tutaj strzał, strzał. Mam nadzieję, że dobierzemy coś przydatnego. Na przykład kolejne słowo światła. Rój insektów. No ja jestem w domu. Znaczy nie, nie jestem. Dobierzmy kartę. O! O! Dobra. Najpierw zabijmy jego, żeby nie marnować liczników. Teraz nabijmy nowe. Tu strzał. I chyba zabiję tego tak w ten sposób. I postawię tutaj słowika. Czyli zahitamy. <gasps> Nietargetowalność. Are you fucking kidding me? Are you fucking kidding me, bro? Nie chcę go tracić. No dobra. On jeszcze nie ma nietargetowalności, więc może rzucimy ją. I robimy turę. No, to jeżeli ma skok w czasie, to możemy wygrywać 4 damage, 4... Ale... Uff. <laughs> Teraz się śmieję, bo sobie przerwałem, biorąc łyka. Uuu. To nie jest fajne. Mamy nietargetowalność, więc nic nie zabije pasywem, a zresztą już dobrał kartę. Sługa Urjabala. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Nie jest też rój insektów. Nam na niewiele się zda. Mamy coś, co jest, czym jesteśmy w stanie go zabić. Dobra, dobierz kartę. Wow. Teraz tak, tego wystawiamy.
Opłaca mi się go wystawiać, tak teraz myślę. Opłaca się, bo on dostanie pasyw. Znaczy nie pasyw, tylko dostanie licznik, tak? Dobrze mówię. Tego tu. Tego chcę zabić z tym. No dobrze mówię, dobra. Tego zabijamy tu. Ten dostał jeden licznik. Czy używać robić? Nie, nie będę tego używał. Strzał za 6, strzał za 2. Tutaj to. Wow. Ludziska, mamy teraz przewagę masakryczną. Jeżeli on nie ma żadnego gniewu Arkata na ręce, w ogóle w talii, nie wiem, co on gra w ogóle, bo miał skoki w czasie. Nie no, raczej gra z 1 albo z 2, może go nie dobrał. To może to wygramy. Co nam teraz zrobi? Za 2 nam hitnie albo go przestawi. Czy to gniew będzie? Nie, to tutaj i tutaj pewnie. Robimy mu w tym momencie 7 damage'u. A jeżeli zagramy to, to będzie... Znaczy 6, a jeżeli zagramy to, to będzie 7. Wygraliśmy. Ha! No, ludziska. Że tak powiem, wow! Ten odcinek zasługuje normalnie, znaczy ta gra zasługuje na miano legendarnej. GG. GG. Don't play Inferno. <laughs> Tu OP. Uff, ledwo, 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 ledwo. No dobra, to zagramy jeszcze z jedną grę. Bo dlaczego by nie? Odpiszę dziewczynie. I mamy grę beznadziejna miękka. Ta już lepsza, aczkolwiek w pierwszej turze nie wystawimy ich, żeby nam nie zabił żadnego z goblinów swoim kryształkiem. Nie ma już kryształu, a więc możemy sobie ich spokojnie wystawiać. Jeden, drugi. Zakończ turę. Ciekawe, co teraz zrobi. No kurczę, nienawidzę dotykowych telefonów. Szczególnie gdy nie mogę trafić. No nie wierzę w to. Albo gdy klikam w coś, a to po prostu klika się obok, bo te literki na screenie są bardzo małe. Orange. Dobra. Wracamy do gry. Zwiększ damage. Tego przestawimy tu. Tego postawimy tutaj. Strzał. Robimy turę. No, znowu Inferno, no masakra.
Może nie 90, ale 70% gier to jest na Inferno, no. Przecież można się załamać, no. Czy wystawiać go, czy nie? Czy jego. Magii nie możemy używać. Tutaj nic. Jak to zrobić, żeby było dobrze? Ciebie tu. Ciebie tu. Piącha. Ty jesteś w stanie go zrobić, ale... Dobra, wystawimy koksa. Ciebie tu, ty strzał. I robimy turę. No ciekawe, ciekawe jak ta gra się potoczy. Jak na razie jest normalnie. Nikt nie wygrywa, nikt nie przegrywa. Chociaż on ma przewagę na stole przez tego swojego czyhającego, moim zdaniem. Fajnie by tego rzucił tutaj do góry. No, ale chyba... Nie, rzucił go tutaj, no kurczę. Użyłbym słowa światła i tego. W szóstej turze. No, nie wierzę, źle jest źle. Ciekawe, co się teraz stanie. Nic, dobra. Zwiększmy magię. Możemy użyć słowa i centaura. Tego tu. Tego tu, tu centaura, to... Ciekawe, czy jeżeli tego bym przestawił tutaj i użyję słonecznego żaru, żeby zabić jego i tu się pojawi żetonik, to ten jego pasywka jeszcze tak jakby uderzy w tego, czy już w żetonik i żetonik zniknie. Bo jeżeli uderzy w żetonik, to bardzo dobrze, a jeżeli tak jakby w niego jeszcze, to tylko stracę. Tylko stracę kartę niepotrzebnie. Więc może zagramy to w ten sposób, że tego rzucimy na dół. Kurczę, no... Może zagram to w ten sposób, no dobra. Tego tu. Tutaj strzał. Damage za 4, ok. A, dopiero za dwie tury będą mógł użyć słowa światła. Nie jest dobrze. Abyśmy teraz złapali dwa staki dla niego. Tu jeden i tu drugi. A nawet trzeci, bo ten go zabije.
Szkoda, że tego pasywka, że bije jeden damage, gdy dostaje licznik, nie działa cały czas, tylko właśnie jeden. Chociaż wtedy ta karta była za OP. Można by czyścić nieustały bardzo efektywnie. Bądź, no efektywnie. Dobrze mówię. O, cofnął naszego kapłana No dla nas to nie jest dobrze. Bo znowu musimy wydać surowce, aby go przyzwać. Kurczę. Tego czy tego? No nic, wystawimy jego i tego tu, żeby zblokował. Tylko że coś nam odleci, aby nie odleciało słowo światła. Bo w następnej turze byśmy mogli bardzo dużo zrobić tym słowem światła. Albo on nie grał pocisków i nam nie zabił tego koksa, bo się załamie. I żeby nie odleciało słowo światła. Jeżeli to się nie stanie, to będziemy mieli naprawdę sporą przewagę. Bo tak, ten się teraz zabije, my dostaniemy licznik. Chyba że się nie zabije. No kurczę, no i tak gówienko poświęci za mojego OP. I całą taktykę chuj strzelił. Przynajmniej sobie użyję słowa światła i zabiję mu wszystko, co ma na stole. Uff, na szczęście, że nie wyleciało. Kurczę, nie mamy 8 surowców. No masakra, ta gra mnie dobija. Dobra. Tak więc magia. Słowo światła oczywiście. Teraz możemy zrobić mu 5 damage'u zadać, znaczy prawie wyrównaliśmy. No, sytuacja na stole wygląda tak, jakbyśmy wygrywali, aczkolwiek on ma dużo kart na ręce. Pasywki już może swoje używać, jeżeli będziemy odrzucać karty. Tak więc nie jest dobrze, nie jest dobrze. Uuu. A to, co wystawił, to już w ogóle jest dla nas źle. Go gdy zabijemy, to ten nas walnie, tu będziemy musieli coś odrzucić, pasywka nas walnie, no zajebiście. To bierz kartę, czy temu dać chyży? Nie no, dobierzemy kartę. Była... Tego na razie zostawimy w spokoju. Tutaj, to tutaj. Zrobimy coś takiego. O, i w następnej turze możliwe, że użyjemy roju insektów i że będziemy mogli skończyć grę. Bo tutaj będą się stakować staki, liczniki. No kurde. Czy jestem w stanie to wygrać? 3 damage'u. Tutaj 4 jest, jeżeli...
Tylko czy nie zabije mnie jego pasyw z tym? Dobra, zobaczmy. Była. Prawdopodobnie to zwyciężyliśmy w tym momencie. Muszę odrzucić coś, dajmy na to, że to. Ło, wygraliśmy. Ło! To było, nie powiem, że niełatwe, że nie trudne, to było trudne. <laughs> Dobra, tak więc jak widzicie, tak działa ten deck. Tutaj był przykład na to, jak działa ta krwiożerczość. Nie jest on jakiś top, silny czy i tak dalej, aczkolwiek nie jest też słaby. No, z Delep sobie na początku nie poradziliśmy. Chyba była Delep, już nie pamiętam. Sprawdźmy powtórki. Nie, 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 z tym, jak on się nazywa? Nie krakhakiem, tylko tworzenie talii na K coś. Nie, za Kamasem, Akamas. O. Nie poradziliśmy sobie, bo nas strasznie zespamował, miał lepszą rękę, ale z tymi dwoma już daliśmy radę. Tak więc komentujcie, jak wam się podoba ta talia, no i mam nadzieję, że będziecie mnie dalej oglądać. Trzymajcie się, hej!